Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj mielone klopsiki w sosie serowym. Takie klopsiki można po prostu gotować bądź później po gotowaniu zapiec w piekarniku pod warstwą żółtego sera i na przykład posiekaną pietruszką. W obu wersjach smakują bardzo dobrze i w obu wersjach przyrządza się je naprawdę bardzo szybko. Jeśli Wam się spodobają, to przepis i składniki znajdziecie jak zawsze na w w w kropka skutecznie kropka t v i serdecznie tam zapraszam. Za chwilę pokażę, jak je przyrządzam i dodam, że są naprawdę bardzo smaczne, więc gorąco polecam. Do miski dodaję dwieście pięćdziesiąt gramów mięsa mielonego. W moim przypadku jest to mielona wieprzowina, łopatka wieprzowa, aczkolwiek myślę, że mięso spokojnie można podmienić na wołowinę czy na drób i także będzie dobrze. Dodaję teraz jedno całe jajko. I ponieważ robię te klopsiki w sosie serowym, to jakoś bardzo pasuje mi tutaj coś zielonego, więc zamiast cebuli dodam szczypiorek, kilka gałązek w miarę drobno siekam. Solę do smaku. Ja dodałam niepełne pół łyżeczki, ale ilość soli oczywiście jak zawsze według własnych upodobań i według własnego smaku. Czarny pieprz. Ja dodałam jakąś jedną czwartą łyżeczki, ale znowu ilość pieprzu zależy od tego, jak pikantne chcemy mieć te klopsiki. I na koniec suszona bazylia, pół łyżeczki. Teraz bułka tarta lub kaszka manna, dwie, trzy łyżki stołowe. Ja chciałam dzisiaj takie bardziej zwarte, zbite klopsiki, dlatego dodałam trzy łyżki bułki, aczkolwiek dwie w zupełności wystarczą. No i kiedy masa mięsna już jest gotowa, to jest dobrze, wymieszałam wszystkie składniki wraz z przyprawami i całość jest równomiernie w całej masie rozprowadzona, a smak mięsa także mi odpowiada. Całość jest gotowa i formuję małe, zgrabne klopsiki. Ręce zwilżone w wodzie, dzięki temu łatwiej będzie formować mięsne kuleczki, a w międzyczasie nagrzewam już patelnię, za chwilę będzie mi potrzebna. Ja robię takie malutkie, ale oczywiście ich wielkość według własnego uznania. Gotowe. I czas je teraz usmażyć lub opiec. Jeśli smażę, to dodaję niewielką ilość oliwy z oliwek lub oleju i podsmażam. Jeśli chcę opiec, czyli bez udziału tłuszczu, tak jak w moim dzisiejszym przypadku, rozgrzewam mocno patelnię umożliwiającą smażenie beztłuszczowe, na przykład teflonową, i wykładam klopsiki.
Opiekam lub smażę na nie za dużym ogniu przez kilka minut, tak żeby z każdej strony ładnie się zrumieniły. W środku nie muszą całkowicie stracić surowości, dlatego że za chwilę będę jeszcze je gotować. Kiedy klopsiki już się zrumieniły z każdej strony, wyłączam grzanie i odstawiam patelnię na bok, a sama szykuję sos serowy. Na tarce o grubych oczkach ścieram jakieś sto dwadzieścia gramów żółtego sera i zabieram się za szykowanie sosu. Do garnka dodaję łyżkę masła i roztapiam. Następnie dwie czubate łyżki mąki. Dokładnie mieszam i przez chwilkę zasmażam, tak długo aż uzyskam jasną, złocistą zasmażkę. I kiedy zasmażka jest już jasna i złocista i zaczyna bardzo przyjemnie pachnieć, dolewam trzysta mililitrów zimnego mleka. Ważne, żeby mleko było zimne, dlatego że ono stopniowo będzie się ogrzewało razem z mąką i wówczas w sosie nie zrobią się grudki. Dolewam je stopniowo i cały czas energicznie mieszam. No i kiedy sos zaczyna się gotować i gęstnieć, oceniam, czy nie jest zbyt gęsty. Jeśli trzeba, dolewam odrobinkę mleka, ja doleję. Teraz już jest dobrze, zatem jakieś trzysta pięćdziesiąt mililitrów mleka. I kiedy zaczyna się gotować, dodaję większą część sera, jakieś trzy czwarte może. I szybko mieszam. Teraz dorzucam klopsiki. No i nie powtórzcie mojego błędu. Ja oczywiście zapomniałam doprawić sos do smaku. Doprawię go teraz odrobinką soli oraz łyżeczką ziół prowansalskich. Posypuję pozostałym żółtym serem i odrobinką ziół. I wstawiam do nagrzanego do dwustu stopni Celsjusza piekarnika i zapiekam przez jakieś dziesięć piętnaście minut. A tak naprawdę do czasu, kiedy klopsiki w środku będą już dobre, a całość z wierzchu ładnie zapieczona.
I gotowe. Gorące klopsiki zapieczone w sosie serowym już na stole pachną przepięknie i świetnie smakują z ryżem, z ziemniakami czy po prostu z pieczywem. Ja zapiekłam je w osobnym naczyniu z samym tylko sosem, ale można je przygotować także w ten sposób, że na dno naczynia układam warstwę już ugotowanego ryżu, na to klopsiki z sosem i dopiero wówczas wstawiam te naczynia do zapiekania. W obu wersjach sprawdzą się doskonale, dlatego wspominam też o tej drugiej możliwości. Mam nadzieję, że Wam posmakują. Są bardzo sycące, nieco kaloryczne, ale naprawdę bardzo smaczne, więc od czasu do czasu bardzo chętnie je podaję. Mam nadzieję, że Wam posmakują i że zechcecie je zrobić. Ja moje póki gorące podaję na stół, a Wam jak zawsze na koniec życzę smacznego.